Rozważania na temat kabli głośnikowych są tak bezpieczne jak spacer po polu minowym.
I'm okay. I'm okay. I'm good.
Każdy ma swoje racje. Ja do wszelkich przewodów high-endowych podchodzę bardzo ostrożnie, bo dotychczas nikt w żadnym materiale nie udowodnił mi, że droższe kable zawsze oznaczają lepsze brzmienie. Witam ponownie na moim kanale w niekończącej się budowie kina domowego. Miałem nadzieję, że system skończę budować przed końcem lata, ale trochę przeciągają się kontrakty i mam dużo mniej czasu, żeby zanurzyć się w projekt. Na dodatek, podczas krótkiego pobytu w domu, kompletnie z własnej nieprzymuszonej woli postanowiłem, że zamiast montażu głośników czy kabli, o wiele lepszym pomysłem będzie zajęcie się dekiem basenowym. I pewnie wcale nie udałoby mi się zająć moim prawdziwym hobby,
R U H.
czyli budową kina, ale postawiłem się mojemu nadzorcy
Zgredek nie ma już pana.
i poszedłem do piwnicy. A tak całkiem poważnie, zabudowa basenu zajęła mi trochę więcej czasu niż się spodziewałem, bo postanowiliśmy z żoną, że zastosujemy montaż ukryty, który jest dość czasochłonny. Ale powiedzcie sami, wygląda to naprawdę dobrze.
Nice.
Pewnie mógłbym budować szybciej i mniej dokładnie, ale w każdy projekt, czy to kino, czy chociażby wspomniany dek, staram się włożyć jak najwięcej serca i uwagi. Wiadomo, że nie wszystko zawsze wyjdzie idealnie, ale jeżeli wiem, że coś mogłem zrobić lepiej, to późniejszy widok niedociągnięć mnie prześladuje. No ale wracając do materiału. Tak jak wspomniałem na wstępie, w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie kilka rodzajów kabli w cenach od pięciu do prawie pięćdziesięciu złotych za metr. Oczywiście zarejestrowałem wykresy w R E W przy pomocy mikrofonu pomiarowego. Dodatkowo tym samym mikrofonem nagrałem dźwięk, żeby nie było żadnych przekłamań. Tak jak powiedziałem we wstępie, nie jestem akolitą obozu wyznającym tezę, że kable grają. Ale nie jestem też głuchy. Podczas moich perypetii z różnymi zestawami sprzętu miałem kilka rodzajów kabli i największe różnice, które usłyszałem, były po przejściu z cienkich kabli aluminiowych, które dostałem razem z zakupem kina domowego firmy Sony, na półtora milimetrowe kable miedziane. Naprawdę od razu usłyszałem różnicę. Późniejszy przeskok na kable O F C o średnicy dwa i pół milimetra kwadratowego też był wyczuwalny, ale nie była to taka duża różnica jak przy odejściu od aluminium. Podczas dzisiejszego testu nie spodziewam się żadnych diametralnych różnic, ponieważ wszystkie kable zostały wykonane z miedzi O F C o grubości dwa i pół milimetra kwadratowego. Jeżeli ktoś by pytał, to moim zdaniem taka grubość kabla jest najbardziej optymalna w zestawach kina domowego. W naszym teście udział wezmą. Jako pierwszy będzie kabel, który zakupiłem już kilka lat temu. Wydaje mi się, że z firmy Speckable za około pięć złotych za metr. I jest to taki dość zwykły miedziany kabel O F C o bardzo wysokiej czystości na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem procent.
Pozostałe parametry widzicie na ekranie. Jako drugi w testach udział weźmie kabel L Y dwa dwa pięć T niemieckiej firmy Klotz w cenie prawie jedenastu złotych za metr. Została tu ponownie wykorzystana miedź O F C z czystością na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć procent. Główną przewagą przewodu firmy Klotz jest to, że przewody są skręcane, co powinno zniwelować interferencje, no i izolacja zewnętrzna jest dużo grubsza, więc kabel będzie dużo bardziej odporny na uszkodzenia mechaniczne. Trzeci kabel może nie wygląda zbyt majestatycznie, ale jest to L S Silver firmy In-Akustik w cenie dwadzieścia siedem złotych za metr. W kablu tym użyta została miedź posrebrzana o jeszcze wyższej klasie czystości, czyli dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 procent, tak zwane pięć N. Przewody w tym kablu nie są skręcane, ale jego płaska budowa ułatwia instalację w listwach przypodłogowych. Ostatni przewód to Melodika Sky Blue S B C dwa dwa pięć zero, kosztująca czterdzieści sześć złotych za metr. Kabel ten, podobnie jak Klotz, ma skręcane przewody. Dodatkowo posiada włókna polipropylenowe, które powinny zmniejszyć pojemność przewodu i wpłynąć korzystnie na jego brzmienie. Została tu użyta technologia Bass Core, czyli jeden przewód o średnicy zero przecinek osiemdziesiąt pięć milimetra został otoczony przewodami o średnicy zero przecinek piętnaście milimetra. Według zapewnień producenta użycie grubszej żyły powinno poprawić bas. Jako zakończenia kabli zastosuję wtyki bananowe od firmy Nakamichi, które można kupić w cenie czterdziestu pięciu złotych za osiem sztuk. Dodatkowo tak na próbę kupiłem sobie wtyki Nakamichi High Quality Premium, które umieszczę na kablach Melodika, żeby dać im trochę lepszą szansę. Ale szczerze, po rozkręceniu obu końcówek możecie zauważyć, że budowa wtyku jest identyczna, więc nie mam pojęcia, skąd znalazł się ten dopisek High Quality. Za wszystkie elementy użyte do testu zapłaciłem z własnej kieszeni, więc pewnie wiecie, o co teraz poproszę. Przechodzimy do samego testu. Ustawiłem kolumny w odległości sto osiemdziesiąt centymetrów od siebie, oczywiście mikrofon w tej samej odległości. Jako źródło dźwięku posłużą mi kolumny podstawkowe firmy klipsch R P sto sześćdziesiąt, które zostaną zasilone końcówką mocy firmy Rote. Po zakończeniu testów wszystko połączyłem w jedno nagranie, co zajęło mi kupę czasu, więc teraz poproszę Was o założenie słuchawek i przygotowanie się do odsłuchu. Wierzcie mi, będzie warto.
Okej. I co ja jako kablosceptyk mogę powiedzieć po odsłuchu tego krótkiego nagrania?
O kurwa!
Wychodzi na to, że będę musiał sprzedać nerkę i przygotować dużo więcej pieniędzy na przewody. W ten sposób ja nigdy tego kina nie skończę.
Kurwa, już było dobrze! Kurwa, już było dobrze!
A tak na poważnie, to pewnie tak jak ja usłyszeliście różnicę przy zamianie kabli pomiędzy słuchawką lewą i prawą. Bo w początkowej fazie, gdy co dziesięć sekund zmieniały się kable, na obu głośnikach różnica była znikoma lub niewyczuwalna, przynajmniej dla mnie. Nie wiem, czy się ze mną zgodzicie, ale test wygrały kable firmy Melodika. Na drugim miejscu moim zdaniem znalazła się firma Klotz, na trzecim tani kabel O F C, zaś dopiero na czwartym kabel posrebrzany firmy In-Akustik. I to jest chyba dla mnie największy szok. Spodziewałem się, że L S Silver wypadnie dużo lepiej, szczególnie że cztery razy droższy od standardowej miedzi O F C. Możliwe, że przy innej muzyce kable brzmiałyby lepiej, ale nie takie jest założenie testu. Chcę wybrać najlepszy przewód do filmów, a prawda jest taka, że w większości akcyjniaków muzyka jest dynamiczna. I uważam, że w tym teście L S Silver poległ. Ja oczywiście tego samego wieczoru, podczas którego nagrywałem test dla Was, odsłuchałem kilka bardziej znanych kawałków z katalogu Queen, Coldplay i Metalliki.
Wtedy materiał nie był jeszcze przygotowany i nie wiedziałem, jak wszystko będzie brzmiało na słuchawkach i jakie będą różnice w wykresach. W tamtym momencie miałem wrażenie, że Melodika faktycznie ma trochę więcej basu, ale różnice pomiędzy kablami były tak małe, że w ciemno pewnie bym nie zgadł. A gdy widziałem, co jest podłączone, mógł zadziałać efekt placebo. Podsumowując, ja do swojego kina kupiłem kable Klotz, dlatego że mają lepszą izolację i są przeplatane, a to przy długich odległościach od głośników może mieć dużo większe znaczenie niż czystość miedzi wyższa o trzy setne procenta. Gdybym nie miał założonego budżetu, pewnie pociągnąłbym wszędzie kable Melodiki, ale przy jedenastu głośnikach cena robi się trochę zbyt duża. Mam nadzieję, że materiał będzie pomocny i że Wam się spodobał. Mi zostały po nim dwa bardzo fajne zestawy kabli stereo, które pewnie trochę podrasuję, żeby nabrały tego high-endowego wyglądu. Może nawet kupię bananki zaciskowe, takie jak Melodika używa w gotowych zestawach kabli. A teraz jak zwykle, pozdrawiam i do następnego.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do.